Jest już pierwszy człowiek. O, już jest trzech ludzi. Pięć. No to może zacznę. Um, miałam napisać post, ale stwierdziłam, że może powiem kilka zdań. E, dziś jest siódmy. Siódmy dzień mojego, różnie to można nazywać, niech to będzie post, niech to będzie proces, to może być głodówka, choć najmniej lubię to słowo. <clears throat> Dziś jest siódmy dzień, w którym piję wyłącznie wodę i myślę, że pozostanę przy tych siedmiu dniach. Jutro już wracam do jedzenia. <laughs> Ja, ale może chciałabym właśnie powiedzieć kilka, kilka zdań na ten temat. Mm. Więc pierwszy dzień był dla mnie najgorszy. O, ogólnie nie przygotowywałam się, to znaczy tak myślałam, że się nie przygotowywałam. Piłam, okej, niech będzie tak. Faktycznie piłam, bo ja żyję tu i teraz, nie? I po prostu tak wyszło, że faktycznie piłam mieszankę ziołową taką i oczyszczającą, i regenerującą przez miesiąc czasu. Um, ale po prostu poczułam w niedzielę, że od poniedziałku chcę zacząć i że to jest ten czas właśnie na, na to, żeby spróbować nie jeść, żeby zobaczyć po prostu, bo ja to zrobiłam z czystej ciekawości. Z czystej ciekawości, ponieważ chciałam wiedzieć, co będę czuć, chciałam wiedzieć, ile wytrzymam, chciałam wiedzieć po prostu, na ile sobie mogę pozwolić. I założyłam, że to będą dwa dni. Nie sądziłam, że je przetrwam. Później był trzeci dzień, czwarty, piąty. Mówię, okej, to spróbuję jeszcze ten szósty. I stwierdziłam, że dobrze, no to niech będzie siedem, niech to będzie pełny tydzień, w którym najważniejsze jest, co mogę powiedzieć dla tych, którzy po prostu nie wiedzą, a, a w poście tego wszystkiego nie da się zawrzeć. Um, <clears throat> Więc najważniejsze jest dla, w moim odczuciu gotowość, którą ja po prostu poczułam i nieocenianie siebie, nie? Czyli yy, był ten pierwszy dzień i ja oczywiście chciałam nie jeść i zobaczyć, ile wytrzymam. Miały to być dwa dni, ale nie zakładałam, że, mm, że nie chciałam się za to karcić, jeżeli mi się nie uda, nie obwiniać się za nic. Myślałam, że będę w ogóle unikać jedzenia. Okazało się, że przez ten czas gotowałam, że wąchałam i dla mnie to było takie je- jedzenie właśnie. <laughs> Więc zapachy były, nie uciekałam od tego, właśnie przyjmowałam to. Przyjmowałam i w, przez to u mnie to tak było, tak? I, i jakby jak pojawiał się głód, to ja poszłam, powąchałam sobie coś, wypiłam wodę i, i było odpuszczenie. I, i to uciekało. Wilczy głód dopadał mnie, znaczy wilczy głód, bo właściwie naprawdę uważam, że niesamowicie dobrze przeszłam te, ten, ten pro, nie będzie proces, mm, ponieważ wyobrażałam sobie, że będę bardzo głodować, że będę cierpieć, a tak nie było. Jestem, miałam chwile słabsze, ale miałam też chwile, w których byłam bardzo taka pobudzona. Generalnie czuję się lżejsza, czuję się oczyszczona, czuję się zregenerowana, jakby zresetowana. Jestem na pewno uwrażliwiona bardzo na wszystko, nawet na moje myśli. Widzę, jak one zbliżają się, jak się pojawiają. Z kontrolą siebie to u mnie różnie bywa, <laughs> więc może nie będę o tym opowiadać, bo przepracowuję różne emocje, na które sobie po prostu pozwalam, ale no nie o tym chciałam mówić. Jeżeli chodzi jeszcze o to, co w chwili, kiedy ciało jest głodne, po prostu rozmawiać z nim, mówić, przytulić się, powiedzieć, że to jest przecież dla ciebie. Ja, e, ja kocham cię, ja, ja chcę mm, twojego dobra. I, e, i ta komunikacja z ciałem jak jest, to też, mm, też jakby ten głód po prostu, nie wiem, nie wiem, jakoś ja czuję, że tak jestem z ciałem blisko, że ja nawet nie muszę tego mówić na głos, tak? Bo to są też moje myśli, które mam w głowie.
I po prostu to działa. Ale najlepsze uważam, co może człowiek zrobić, to po prostu odpuścić i płynąć w tym, co jest. Jeżeli mi się uda, super. Jeżeli mi się nie uda, też super, tak? Każdy jeden dzień jest super. Ja oczywiście niczego, nikogo do tego nie zachęcam, żeby to robić. Natomiast uważam yy, i na pewno są artykuły, masę artykułów na ten temat. Kiedyś też pracowałam zresztą w branży dietetycznej, więc jakąś wiedzę mam. Aczkolwiek ta wiedza taka z uczelni, yy, yy, ze szkoły, nie wiem, czy ona mi... Ja, ja uważam, że ona mi nie jest potrzebna. Ja wolę iść w tym moim czuciu, w tym, co ja czuję po prostu i, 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 i intuicyjnie działać. <clears throat> Przekonuję się zresztą od lat dwóch, trzech, że idąc właśnie w ten sposób, potem i tak okazuje się, że, że gdzieś, jakby to powiedzieć, robię coś intuicyjnie, a potem okazuje się, że faktycznie y, są jakieś nie, że dowody na to, czy, czy y, nie chcę się w to wgłębiać, nieistotne. Chciałam powiedzieć kilka zdań na temat y, właśnie tego procesu, który miałam, który dziś zamierzam zakończyć. Dziś jest ostatni dzień. E, mogę jeszcze podziękować, bo od niedawna ogląda mnie moja mama <laughs> na Facebooku. E, pojawił się w moim życiu też mężczyzna. Jego ojciec też tutaj jest, ponieważ miał operację na, na zaćmę, więc po prostu chcę podziękować tym ludziom, którzy są wokół mnie. Żyjemy teraz pod jednym dachem i po prostu wspierają mnie. Za to bardzo dziękuję. W ogóle chciałam podziękować tym wszystkim ludziom, Wam, ponieważ jak, bo ja w to weszłam tak, ja tak spontanicznie, ja jestem taka, no ja, <laughs> ja tak, ja nie planuję, to się zadziewa po prostu. I jak weszłam w ten poniedziałek, to tyle ludzi do mnie napisało i, i pisało, że mnie wspierają e, i różne rzeczy mi pisaliście i chcę Wam za to po prostu z całego serca podziękować. Za to też, że wierzycie we mnie, że mm, za to wasze, za waszą miłość, za waszą dobroć, za, za, za życzliwość czystą, taką ludzką, zwykłą po prostu życzliwość. To jest miłe i po prostu chciałam za to podziękować. Nie wiem, co jeszcze mogłabym powiedzieć. Mogę, choć nie lubiłam wchodzić ostatnio w, w komentarze, ale niech będzie. Ehm, przeczytam komentarze, może macie jakieś pytania. Chciałam się z Wami połączyć, więc tak, poczytam te komentarze. Chciałam się z Wami połączyć, ponieważ uważam, że, że dużo ludzi, mm, no stało się tak, a nie inaczej, że y, z, zrobiła się jakaś społeczność, tak? I, i oglądacie mnie, więc czuję się po prostu odpowiedzialna za Was i chcę Żebyście wiedzieli, że ja idę w prawdzie i, i ja nie mogę sobie pozwolić na to, że... Bo ktoś napisał taki komentarz, <clears throat> że, że jestem fałszywym prorokiem i że najgorsze jest to, że ludzie właśnie ufają mi i robią takie rzeczy i mogą sobie zrobić krzywdę. I jeżeli chodzi o te, ten proces, tak? Bo niech będzie... No, jednak nagrywam, ale wejdź! <laughs> Jednak nagrywam.
No dobra, okej. No to do zobaczenia.
Potrzebujesz mnie?
Nie, poradzę sobie.
Tak. Bo jak coś, to wołaj.
Okej?
Jak coś, to jestem.
Dobrze.
Kocham. Mm. Wybiło mnie to. No, nowe rzeczy się dzieją, ale w porządku. Wszystko jest okej. Więc zobaczymy komentarze. Coś mówiłam, może mi się przypomni, nie wiem. Eee, zobaczę komentarze. Pisaliście, a czekajcie, coś tam, co ja mówię, a o tym fałszywym, aha, że jestem fałszywym prorokiem. E, aha, tak, to, to mówiłam i to jest ważne, że chciałabym, żebyście wiedzieli, że to, co ja mówię e, i piszę, to mm, nie wiem, nie kłamię, mówię prawdę, mówię to, co wiem, to, co ja poznałam, czego ja doświadczyłam i wszystko to oczywiście możecie sprawdzić sami i uważam, że należy, żebyście to sprawdzili sami, bo <clears throat> zawierzać komuś, kogo słucha się tylko na przykład w internecie, to jest... No, trudno, ja nie wiem, ja nie ufam tak. Ja, u mnie z zaufaniem jest ciężko. Znaczy generalnie wierzę ludzi, ufam, wierzę w ludzi, ale żeby ufać komuś tak w internecie, chodzi mi o to, że nie mam żadnego autorytetu takiego. Um, Nie wchodzę w to. Wchodzę w komentarze. Um, Zacznę od początku. Nic tu nie ma. Pozdrawiam. Proces praniczny. Tak, docelowo mogę powiedzieć, że marzeniem jest oczywiście bretarianizm. Um, Uważam, że okłamano nas w wielu kwestiach, więc i tutaj prawdopodobnie jedzenie jest zwyczajnym naszym programem. I tak obserwowałam to właśnie, że, że nie byłam głodna, ale że tu by ręka chwyciła, tu by złapała, że to nawet to był, że to nawyk jest. I no. I bretarianizm jest czymś, co też kiedyś być może spróbujemy, doświadczymy.
Hmm. Polecam wszystkim książkę. Okej. Um, czy wyostrzył się zapach? To znaczy, czy bardziej go czułaś? Wiesz co, Grzesiu? Ja mam tak wyostrzony... Ja, my wszyscy jesteśmy tak różnorodni, że w ogóle y, trudno jest przypisać większości, ta, i takie jest moje zdanie, większości ludziom jedną rzecz, jakiś jeden szablon. Y, y, bo jeżeli ja, każdy z nas jest inny. Ja na przykład mam tak ostre, ostry węch, wyostrzony, silny, że ja tutaj na przykład nie zobaczyłam różnicy, ale to nie oznacza, że ktoś inny tego nie poczuje, bo, na, bo każdy z nas ma swoją własną chemię, swoją drogę, swoje programy, swoją przeszłość, swoje... Mm, e, nie ma dwóch identycznych istot, tak? Więc po prostu my się tak różnimy, że ja nawet uważam, że, mm, że w tym całym właśnie świecie najpiękniejsze jest odnaleźć tylko siebie. Oczywiście my się możemy uczyć od siebie, możemy próbować różnych rzeczy. Wiadomo, że um, trzeba o czymś usłyszeć na przykład, chociaż nie zawsze, bo czasem możemy coś sami poczuć, przecież w nas, cała wiedza jest w nas, tak? Ale znowu mi uciekł wątek, zaczynam się stresować, że mnie słuchacie, dawno nic nie nagrywałam. Eee, poza tym ten tydzień jest taki, um, może zmieniam temat, przepraszam. Um, bardzo intymny czas jest to i najważniejsze jest spokój. Um, żeby po prostu być w takiej przestrzeni. Um, no wiadomo, że jak się, jak się żyje z ludźmi innymi, gdzie tu nas teraz jest piątka, piątka? Tak. To jest niby trudniej, ale ja jeszcze raz dziękuję mamo, kocham cię mamo, bo ani razu nie, nie wytrąciłaś mnie jakby, czy, czy nie, nie próbowałaś mnie zmieniać, nie próbowałaś mnie oceniać. Dziękuję ci za to, że po prostu zaakceptowałaś moją decyzję taką, a nie inną. I tacie również dziękuję. No a mojemu Arkadiuszowi, znaczy mojemu, nie jest mój, to ja tak bardzo czepiam się słów. Arkadiusz, <laughs> dziękuję Tobie za, za, no za wszystko, co dla mnie robisz, za całe Twoje wsparcie. Polecę dalej.
E, piękna suknia, tak, to suknia, którą kupiłam na... A to inny temat znowu. Na dwudziestego drugiego maja. E, Krzysiu Ogórek, pozdrawiam Cię, Krzysiu. E, wystarczy być trzeźwym długoterminowo? Nie bardzo rozumiem to pytanie. Mm. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Jestem tu teraz z Wami. Dla Was. Temu nie ufam, bo jesteś internetowa. Pięknie mówisz i tak dalej, ale... W porządku, ja nie proszę, byście mi ufali. Ja tylko dzielę się swoim życiem, bo, no bo tak to się stało. Ja nigdy, ja nie planowałam tego, że ja będę nagrywać jakieś live'y i w ogóle. Ale <clears throat> zaczęło się od tego, jak straciłam pracę. Jakoś tak po prostu zadziało się, że zaczęłam nagrywać i uznałam, że jest to piękne, że można dzielić się z innymi ludźmi tak szeroko sw- swoimi jakimiś, swoim doświadczeniem, swoim życiem, bo można nauczyć się od innych, można nauczyć innych, można im coś dać i można zrobić dużo dobrego. Ale wszystko sprawdzajcie sami. Nie wierzcie w żadne moje słowo. Znaczy, <laughs> róbcie tak, jak czujecie, ale generalnie lepiej ufać tylko sobie. Możemy pobierać energię ze sfery subtelnej. Prana jest wszędzie wokół nas, najwięcej w naturze, lesie i tak dalej. Myślisz podobnie jak ja, tak Mateuszku, tak, tylko że mm, to powoli. Masz rację, człowiek szuka tylko siebie i nie wie o tym. Kochaj siebie, bo jak kochasz... Ja ciągle uczę się miłości do siebie, więc u mnie to jest... Um... W niedalekiej przyszłości ludzie już nie będą jedli pokarmu fizycznego. Bardzo możliwe. Więc czy jeszcze macie jakieś pytania? Ponieważ ła, ła, ła. Jeszcze tu jestem. E, jeszcze tu jestem chwilkę. Pamiętam, jak pani straciła pracę w szpitalu za maskę. Pozdrawiam. No, dużo się zmieniło w moim życiu od tamtego czasu. Mm, obudziła się we mnie wiedźma. E, obudziła się we mnie... No, dużo, dużo się we mnie zmieniło. Dużo, dużo się zmienia, dużo się dzieje. Ech, jestem bardzo za to wdzięczna. Wdzięczność jest bardzo pięknym mm, elementem, który pomaga nam wzrastać i duchowo, i w ogóle stawać się lepszym człowiekiem. Jakoś, gdy jesteśmy wdzięczni, to wszystko jest takie łatwiejsze, prostsze.
Masz rację, kochaj siebie, bo jak kochasz siebie, to kochasz wszystkich. No właśnie, ja kocham wszystkich, a do siebie mam ciągle coś... Ym, ciągle... Nie, że ciągle, ale chcę być lepsza. Nie, że chcę być lepsza. Tak, chcę być lepsza, bo teraz na przykład Arek <laughs> dzisiaj spacerowaliśmy i ciągle mnie klepał po plecach, że się garbię. I, i tak, ja mam to poczucie, że chcę być lepsza. Więc, ale też zarzucam sobie, nie? Różne rzeczy, więc u mnie to z tą miłością do, do siebie to jest yy, yy, tak, że ja się jej uczę, więc nie do końca jestem zgodna z tym stwierdzeniem, że jeżeli kocham siebie, to kocham cały świat, bo ja wszystkich kocham, a jakby siebie stawiam może, nie wiem, może tylko ja tak mam. Mm, po prostu tak mam. Niech się zmienia, niech się dzieje. To co? Nie wiem, czy kończyć. <laughs> Czy macie jeszcze jakieś pytania? Ja to, co chciałam powiedzieć, powiedziałam. Chciałam Was zainspirować z sukienką, którą ubrałam dziś. Zainspirować? Hmm. Zaprosić może, dobra, to przy okazji. Przy okazji chcę Was zaprosić na spotkanie, na ognisko, na wspólnie pięknie spędzony czas. Zabierzcie swoje dzieci, zabierzcie swoich mężów, swoje żony, swoje mamy. dwudziestego drugiego maja w Katowicach. Serdecznie Was zapraszam. Będziemy medytować wspólnie z dźwiękiem. E, oczywiście w intencji naszej ojczyzny, naszej Polski, naszego narodu. Będziemy tańczyć, będziemy śpiewać, będziemy jeść, będziemy tam, mamy przygotować posiłki. Tak, znaczy, dobra, to nie, nie będę w to wchodzić, bo to jest bez sensu. Powiedziałam już wszystko, co chciałam powiedzieć. To był temat, to był live na temat tego mojego procesu, który dziś kończę. Aha, to jeszcze może powiem tak, ponieważ e, jutro będę jeść, no to wiadomo, że nie zaczynam od y, jedzenia wszystkiego, tak? Tylko na śniadanie wypiję sok. Um, o, teraz poczułam głód. I o, właśnie to jest to. Czuję głód. O, i wiecie, co jest jeszcze ciekawe, co zaobserwowałam, ale ja ze wszystkim tak mam, że powiem o tym, nie? Że jestem głodna, poczuję głód, powiem to, jakbym wypuściła tę energię i tego już nie ma.
To już po prostu jakby mm, mnie to pomaga. Ja czuję się lepiej. I mówiąc o tym, wypuszczając tę energię, to czuję, że to się tak zadziewa i idę dalej po prostu. Nie zatrzymuję się w tym miejscu. Więc wracając jeszcze do tego, co chciałam powiedzieć. Mm, makaron miam miam. Mm, wracając do tego, co chciałam powiedzieć, tu słyszę, no tak bardzo łatwo mnie teraz tam idzie Michasiu.
Makaron niam.
E, jeszcze raz?
Jestem makaron niam.
Makaron, ale nie ma ugotowanego.
Nie wiem, co zrobić. Nie wiem.
A może zjesz co innego?
Dobra, tak. Dobra, idziemy poszukać coś innego.
To, to o, otwórz lodówkę, po prostu za...
Dobra.
Nie szkodzi, ja cieszę się, jesteś częścią mojego życia teraz.
Tesik.
Ale ty jesteś goły, ty nie. <laughs> Nie. Ty, ty jesteś goły, bo się kąpałeś, a ty możesz mi dać buziaka, jak chcesz. <laughs> Ty jesteś goły. Nie cały, no niech będzie. Ja już kończę, wiesz?
Okej.
A może chciałbyś coś powiedzieć krótko?
No pewnie, kocham was i kocham ciebie.
<laughs> Okej. Um, mm. <laughs> Więc... E, nie, to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Że jutro będę pić ten sok rano, po południu może jakiś owoc zjem. Powoli wracać po prostu do takiego normalnego jedzenia, prawda? Będę starała się oczywiście już mm, jeść e, bezmleczne, bez niezwierzęce produkty. Natomiast to jest to, co powiedziałam na początku, co powtórzę raz jeszcze, że ja staram się, um, właśnie uczę się tej miłości. To jest też to chyba ta miłość do siebie, że nawet jeżeli sobie pozwolę na coś, tak jak ostatnio nagrywałam tego <laughs> live'a, na którym byłam, byłam totalnie sobą i zapaliłam tego papierosa i nie obwiniać się za to, tak? Taka jestem. Jestem tu, jestem człowiekiem na tej ziemi, tak? Nie będę siebie karcić ani oceniać za to, że zapaliłam papierosa czy zjem jajko. Generalnie trzymam się pewnych zasad, tak? Ale są różne okoliczności i w tym po prostu, jak to powiedzieć, pływam? Nie wiem, odnajduję się, nie zmieniam, bo ja wciąż, wiecie co, ja już kręcę. Ja już kręcę, ja już jestem tam myślami, wiecie, że, że już trzeba Michasia uspać, że, że tam nie wiem, czy coś będą jeść. Więc pozdrawiam Was serdecznie. Cieszę się, że się mogłam z Wami spotkać. E, jesteśmy tylko ludźmi. Albo i aż. Albo i aż.
Trzeba mieć swoje tak zwane cygaro. <clears throat> Więc pozdrawiam Was serdecznie. Ja wracam do mojego życia. Nie no, to też jest moje życie. Teraz właśnie to jest to. Staliście się częścią mojego życia, wiecie? Ale to jest piękne. To jest piękne i... I jestem wdzięczna za to. I jestem... Nie wiem, jak to powiedzieć. Cieszę się, że jest tak, jak jest. I niczego bym nie zmieniła. Uważam, że wszystko jest na swoim miejscu. Życzę Wam, dzisiaj jest co? Niedziela. <laughs> Życzę Wam pięknej niedzieli. E, cudownego tygodnia. Zapraszam Was w sobotę na spotkanie w Katowicach, które organizuję z Martynką, która przyleciała teraz do Polski z Hiszpanii, gdzie Kasia będzie właśnie pracować z dźwiękiem. Na koniec będzie koncert. Będą misy, będą gongi, będą różne naprawdę takie rzeczy, które uważam, że powinny stać się jakby, nie że naszą codziennością, ale trochę tak, bo to wszystko niech zastąpi już tę naszą medycynę, którą my znamy, tak? Niech już, niech już te mm, wiedźmy, niech będzie, szamani w ogóle niech wyjdą z ukrycia. Ja mówię, że to już jest ten czas, że należy zostawić to, co stare, ten system, te walki, te konstytucje, czyli prawo stanowione. Odrzućmy to wszystko, zostawmy. To już było, to się nie sprawdziło. My teraz budzimy w sobie e, nas. Teraz tata idzie? Nie, ta zagląda, dobra. <laughs> My teraz budzimy w nas naszych przodków, e, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, i po prostu tak uważam, że należy budować nowe, tworzyć nowe i uważam, że jest teraz gotowość do tego, żeby ci, którzy działają w ukryciu, a przecież znam Was, wiecie, że pewnie mnie nie oglądacie, bo też nie macie internetu, czy tam nie, nie, nie korzystacie z Facebooka, ale może i dotrze do Was przez tych, którzy właśnie słuchają, że to jest ten czas, żeby pokazać, ile nas jest. Działajmy, twórzmy nową, piękną Polskę. E, kocham Was, wspieram i jeszcze raz ym, życzę Wam pięknej <laughs> niedzieli, cudownego tygodnia. Ja Was naprawdę kocham. Ja nie umiem stąd odejść, <laughs> ale tam jest mój syn. I uciekam. Pozdrawiam serdecznie całą zwariowaną gromadkę. Kocham Was, buziaki. Pa, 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 pa. Hej. Aho.